Cześć, ja jestem Adim, a to są Citiski. Dzisiaj też będziemy zaczynać korkiem. Albo ten, bo ludzie se tu przychodzą, ten rozjechał trochę, ten nie wiem co robi. No i w ogóle się dzieje się. Tylko tutaj tych ludzi, bo ja tu widzę, ludzie sobie chodzą, ludzie sobie chodzą i oni tak z buta zapierdzielają stąd, stąd. Dobra, ale stop, zatrzymam. Stefania, gdzie ty idziesz? Bezrobotna, idziesz do domu, ale skąd mogę wiedzieć jakoś ten, nie? Dobra, pani Stefania, jak ty idziesz do domu, to gdzie jest rezydencja Kozanów? Bo ty jesteś tutaj, a rezydencja Kozanów jest tutaj. Czyli ty stąd zapierdzielasz tutaj. No to niezła babka. Dobra, ale w takim razie to sugeruję tutaj zrobić autobusownię. Także ja myślę, robimy autobusownię. Tylko co, tutaj? No dobra, tutaj zrobimy autobusownię, jak już jest tutaj ten kawałek, ten zabrany. Tylko w takim razie to chyba idzie papa, nie? Raz, dwa, trzy. Coś będzie, nie wiem co. Ale teraz budujemy sobie tutaj autobusownię, proszę bardzo, i autobusy będą jeździć. No i dobra, i pozwoliłem sobie tutaj przyciąć tak lekko fragment, bo dekoratornia to jest takie sobie do patrzenia. No i zrobiłem tutaj autobusownię, tu są, proszę bardzo, zajezdnie, wyjezdnie, tu już ktoś jedzie sobie po drodze, proszę bardzo, tu jest budynek administracyjny, tu jest wyjazdownia i tu poustawiane kilka autobusów. Proszę bardzo, tu parking, będą sobie przyjeżdżać pracownicy, będą wsiadać do autobusu i rozjeżdżać ludzi. No i żeby teraz zażegnać tym wszystkim tutaj wycieczkom, a przynajmniej spróbować zażegnać, robimy autobusownię, proszę bardzo, linia autobusowa i będziemy sobie jechać na przykład stąd, proszę bardzo, stąd ludzi sobie zabierzemy, przyjedziemy sobie jeszcze tutaj, albo nie, przyjedziemy sobie tutaj, o, niech tam będzie przystanek autobusowy i stąd będziemy zawracać, o, proszę bardzo. Nie będziemy się pchać główną drogą, będziemy jechać tędy, tu się zatrzymamy, tu się drugi raz zatrzymamy. No i proszę bardzo, i jedziemy, wracamy sobie tutaj. I już mamy, hops, zakończoną linię. Tylko teraz przegląd linii. Linia autobusowa numer 1, ale zmieniamy sobie autobus i będziemy jeździć. Będziemy jeździć tym. I proszę bardzo, zapraszam do jazdy. O, tylko tu muszę autobus przestawić, bo stąd akurat wyjeżdża, no. O, i hyc, albo tutaj, o, niech sobie tu stoi. I stąd...
No i proszę, i teraz będą autobusy, proszę bardzo. Będzie wszystko fajnie, będziemy tutaj jeździć. Hura, tura. Aha, nie ma napisu autobusownia. Poproszę, ja chcę napis autobusownia, a tutaj będzie autobusownia. No albo dobra, tu sobie go gdzieś damy, o, niech będzie tutaj, o, hyc. Proszę bardzo. Teraz trochę edytancji, jedziesz do góry. Trochę większego cię poproszę, bo większe to jest lepsze, tak bardzo. No i hyc, i teraz ciebie trochę tak pochylę. No i wszystko będzie super, proszę bardzo, tu będzie zaraz napis. Text customization, add text, proszę bardzo. Au, oj, a może inną czcionkę chcę. Nie to, tylko proszę mi tutaj się roztegować. O, o, proszę bardzo. Autobusownia. Tylko czy to będzie pasować tak do tamtego? A, nieważne. Tak w porównaniu z tamtym, które kurde lepsze jest? Czy autobusownia napis taki, czy taki? A, dobra. Robimy sobie napis. O. Dobra, teraz ostatni raz porównanko, które lepsze, tramwajownia, autobusownia, który ten? Nie mam pojęcia, jest autobusownia, jest tramwajownia, proszę bardzo, jedziemy. Jest już ktoś tutaj na... Ja pierdzielę i teraz wy będziecie korki robić. Jak nie tu, to tu. Ja jestem zajebisty po prostu, no. Będą korki. Dobra, bajka. Czym my się teraz tu zajmiemy? No chciałbym w końcu kiedyś tutaj doprowadzić tramwaje, ale nie mam pomysłu kiedy. Nie wiem kiedy, nie wiem jak, nie wiem co, nie wiem jakżeż. Wydatki są większe niż dochód. Rozrywka jest chyba taka... O, przepisy. Prawa zwierząt, co to jest? Zwierzęta w ogrodzie zoologicznym otrzymują, to nie to. Kampania, zreklamuj park w całym mieście, aby przyciągnąć odwiedzających, zapewnia 20% więcej odwiedzających, koszt 200 na tydzień. To mi się kalkuluje, nie wiem, ale niech będzie. Park główny to raczej nie, zakaz fajerwerków nie, bawmy się, co to jest? Pokaz sztucznych ogni w parku co noc, zamiast co tydzień fajerwerki organizowane. O, to poproszę i to zaraz będziemy się... O, wszędzie to o, proszę bardzo, wszędzie to ten, ej, proszę, to jest park główny, bawmy się, co to są nocne wycieczki? Przyciąga 30%, bla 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 bla. Jeszcze więcej zabawy, co to jest? Zwiększa efekt rozrywkowy, bla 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 bla, niech będzie, o. No i na zakończenie odcinka będą fajerwerki, proszę bardzo, pierwszy raz w nocy. Ale my się zajmujemy teraz tymże korkiem tutaj. Czemu wy tutaj chcecie jechać tak? Ech. Dobra, z takiej racji, że... Nie wiem z jakiej racji, ale piesi trochę są chyba tu problemem, nie? Bo jak ci tutaj przejdą, zaraz blokują tym. To ja myślę, zrobimy sobie taką kładkę dla nich, bo tutaj idzie teraz taka zgraja ze szkoły normalnie. Do Biedronki wszyscy idą. I teraz myślę, zrobię tutaj taką kładkę nad skrzyżowaniem i już tararara, już to wszystko robimy. Dobra, robię jakieś takie, ile to ma? 5 jednostek. No dobra, czyli robimy jakoś tak, tylko dobra, dawaj wszystko.
5 na 5. Nie, 4 na 4 albo 3 na 3. O, 3 na 3 i nie wyszło, ale bajka, nie chcę, będzie takie jajko, dobra, nie chcę, to będzie. O, proszę bardzo, proszę, niech tu będzie kładka. Proszę, i teraz damy to wszystko hops na górę jakąś. O, niech będzie tak. Przenosimy? Przenosimy, o, pewnie. Tylko noga się została. Dobra, ty idziesz tu. Ty idziesz tu. Ty idziesz tu. Trochę taka niezbyt okrągła, ale ma spełniać funkcję. O, wygląda to tragicznie wręcz. Ale to ma działać, a nie wyglądać. Znaczy wyglądać też, ale przede wszystkim ma działać. No i teraz robimy takie coś, takiego szminksa, że robimy to hops, zjeżdżamy to w dół tym. O, hops, to wszystko jest, czyli tu już mogą sobie wejść. Oj, tu się coś zburzy, ale ja nie chcę tego burzyć. Dobra. Zrobimy, o, zrobię to tak i zaraz to przesunę i nie będziemy nic burzyć. O, proszę. Wygląda to, <laughs> ja pierdzielę, to wygląda źle. <laughs> Dobra, ale działamy dalej. To niech na razie tylko funkcjonuje. <laughs> Nie wiem, kiedy to poprawię. Dobra. Działa, dobra, tu jest hyc, <laughs> proszę bardzo. Tu zjeżdżaj w dół. O, i już tego tutaj hops, dynksa dajemy tutaj. <laughs> Jak to wygląda? <laughs> Kurde. No ale dobra, blokujemy im teraz. O, ale już ktoś korzysta. Ale bez mojej blokady. I teraz blokujemy tak, że tutaj robimy wjazd na zablokowane i blokujemy wszędzie przejścia dla pieszych. Niech oni wszyscy korzystają. O, niech oni z tej kładki korzystają. I teraz tutaj jest luz, bo nie ma ludzi pod spodem. Tylko ja to obniżę teraz trochę, bo to kurde jakiegoś takiego, nie wiem, Kilimandżaro tutaj wchodzą trochę. Ale proszę bardzo, spełnia funkcję. Tutaj ludzie teraz się nie... Czego wy się tak zatrzymujecie ciągle, ej? I tak to ma wyglądać, a nie jakieś zatrzymywanie się i robienie ja pierdzielę. A tu nie było nawet świateł. To co wyście robili w takim razie tutaj? Ja pierdzielę. I widzicie, widzowie, kurde, i przez taką głupotę normalnie pół odcinka poszło się, no. Ale przynajmniej tutaj do pani Grażynki na kawę sobie ludzie wchodzą, o, proszę bardzo. Dobra, obniżę to sobie tak lekko.
O, hops. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Proszę bardzo. Dobra, teraz jest jeszcze trochę niżej. Jeszcze trochę niżej. O, niech se będzie. O, proszę bardzo. I teraz tu sobie ludzie nie wejdą do pani Grażynki, tylko do dentysty, sobie zęby, trójki, ósemki zrobią. No i proszę, i teraz tu nikt nikomu nie... Dobra, trochę jest za nisko. Nie będziecie chodzić do dentysty. Ja cię i korek... O, ho, ho, proszę bardzo. Co my tu mamy? Co to jedzie? Co to jedzie? Co to jedzie? Dobra, mamy zapotrzebowanie większe na tereny handlowe, także teraz myślę rozwiniemy sobie tą stronę tej tutaj zabawy całej. No ale dobra, teraz sobie tutaj tą drogę połączymy sobie ładnie hops. Tutaj o 100, dobra, tu chcę 90 stopni, niech będzie prosto. O, dobra, i teraz sobie tą drogę połączę tutaj z tym. Niech będzie ładnie. Jest ładnie, czy nie jest ładnie? To jest nawet nie jest prosto. Dobra, niech będzie. Dobra, i teraz tutaj ten kącik zaczyna jakoś tak wyglądać. O, i już jakieś są tutaj kształty. O, tutaj sobie jeszcze tą drogę połączę z tą drogą. Wszystko fajnie. Potem tu będzie jakaś dziura, ale tą dziurę to wszystko fajnie. To się dziurę zapełni. Aha, oho. Dajemy sobie tą drogę. Trochę tu robimy z państwem wyprowadzkę. Do widzenia. Państwa nie chcę, za mało płacicie. Albo nie, za dużo było. O. Proszę bardzo. I teraz tu sobie jest taki wjazd, taki maluśki, tylko to się usunie. O, żeby na razie tutaj nie było takiego zatoru na to skrzyżowanie. O, to żeby oni jechali tędy, tu, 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 tu. O, proszę bardzo. Będzie wszystko elegancko. Tu się jeszcze jakoś tą drogę pociągnie, tu coś się ten. To są plany po prostu. Proszę bardzo. I już tutaj działamy. O, a może tutaj teraz dam jakąś drogę. O, dobra, wiem. Robimy już tak. Biorę sobie tutaj w jednym kierunku, w jedną drogę. Proszę, hyc. No, infrastruktura drogowa wygląda tutaj w taki sposób. Zaraz tu będą jakieś budynki pobudowane. No i tutaj teraz będzie duże sklepowanie. Tylko może tutaj jeszcze poprowadzę tą drogę. Niech ona sobie tu będzie chociaż jakoś ten. Proszę pod kątem. Jakiś parking bym może tu postawił, co? Żeby tutaj tak pusto nie było. O, akurat te fajnie tu pasują. Raz, dwa i trzy. No i proszę bardzo, tu są parkingi, parkingów nigdy za mało. No i dobra, i tu już się zaczynają budować jakieś takie budyneczki, proszę bardzo. Tu jeszcze jakaś będzie zapychajka terenu, pewnie betonoza albo coś. Ale my idziemy teraz w tym momencie gdzieś tu, bo ja tutaj chcę zrobić coś podobnego jak to właśnie.
Tylko coś nieco innego. O, proszę. Limuzyny, ludzie. O, ja cię nie mogę, kolejny korek. Jak natężenie ruchu wygląda. Dobra, tutaj jest źle. Tu się kolejne coś źle dzieje. Co tu się dzieje? Ej. A, bo tu jest tramwaj, ten se stoi tu, bo te nie mogą tu jechać. Dobra, już wiem, co zrobię. Po prostu tu, gdzie jest przystanek, nie można, o, nie można wjechać furą, proszę bardzo. Czyli tu możecie zjechać tu albo jechać prosto. No i proszę, jak już jesteście ustawieni, to jak to będzie tu, tylko niech ten tramwaj ruszy. Wszystko ten tego, o, tylko teraz wy stąd ruszcie, o, możecie ruszyć, o, hyc. Proszę bardzo, no tu się kolejny korek dzieje, ja pierdzielę. Dobra, niech się dzieje, co się dzieje, ja się idę gdzie indziej. No i co? No i to jest tak, jak mówiłem, oni sobie wybierają najkrótszą drogę, bo przecież nie będą jechać tędy, żeby jechać tu, żeby jechać tu, bo tu będzie najszybciej, tylko oni będą stali w korku i co? Dobra, ja sobie myślę, tutaj zrobimy sobie coś takiego. No i teraz tak może być. O, będzie tutaj dwukierunkowa do tego momentu. I tutaj, a może nie taka, może jakaś inna, jest jakaś taka inna, fajniejsza, jaka to jest droga? Brzydka. O, może taka droga. A tu jakiś pasek jest? O, nie, ale ja chcę bez. Gdzie są moje jakieś takie budynki plażowe? Beach. Co my tu mamy? Co to są za budynki? Ja chcę jakieś takie, ale co to jest? A, biblioteka. Biblioteki tu nie chcę. O, to wygląda już fajnie. Tu sobie coś zrobimy tego tutaj. O, tylko to zaraz sobie na razie powybieram budynki. O, to jakoś fajnie wygląda. Tu coś takiego. No i teraz sobie tutaj damy ten, o, ten budynek. Tylko ja myślę, dam go dwa razy. O. Dobra, i teraz tak. Sobie go trochę obrócę. Niech będzie tak. I teraz sobie zrobię taki wjazd tutaj. Tylko z tej drogi może. No, wyszło trochę jajko, ale zaraz to się wszystko wyteguje. No i proszę, i teraz w taki oto sposób wyglądają tutaj te hotele. Tutaj mamy dwa korty do tenisa. Tu są jakieś palmy, palemki. Z tej strony również. Tu mamy oczywiście parkingi, również z palmami. Także zobaczymy, jak to będzie za chwilę wyglądać. No i proszę, jakoś tu się kręci. Wszystko fajnie, proszę bardzo. Nawet limuzyna stoi, tu się już wprowadzają jacyś turyści, proszę bardzo. Każdy podjeżdża, każdy chce tu mieszkać, proszę bardzo. No nie dziwię się, kurde, zajebiście jest, nie? Tylko co to jest za śmietnik na tutaj, co to jest? Przepraszam. Dobra, niech se tu stoi. Na zakończenie odcinka mamy tutaj frajerwerki. I pierwszy raz widok na miasto nocą. No, fajnie ta siatka tutaj teraz wygląda. Tu też mamy fajerwerki, proszę pokazać.
A ja zapraszam na kolejne odcinki. Tyle ode mnie. Cześć i hej.